Cześć, tu Meszyński Serwis. Dzisiaj Wam przedstawię najwyższy model stacji, jaką oferuje G M S. Jest to model siedem dziewięć dziewięć zero, oparty o najnowszy procesor U I S, sześć giga RAMu na sto dwadzieścia osiem. Stacja mega szybka. Ma procesor dźwięku, equalizer z dobrociami, możliwość czasowania kanału, wzmocnienie basu. Dźwięk z takiej stacji jest naprawdę dużo, dużo lepszy niż z fabrycznego radia. Mamy oczy-, oczywiście tutaj podstawowe aplikacje Google'a, jest sklep Play. Po zalogowaniu się do sklepu Play oczywiście możemy sobie te aplikacje dograć. Nie jesteśmy zmuszani jakby do żadnej mapy. Mamy tutaj zainstalowane mapy Google, ale możemy doinstalować sobie wszystko inne. Yy, Stacja oprócz tego, że jest bardzo szybka, bardzo fajnie gra, to jeszcze ma wyjście cyfrowe dźwięku, zarówno optyczny, jak i koncentryk. Także też kolejny plus, jakby chciał coś, ktoś sobie dołożyć jakiś cyfrowy wzmacniacz. Jest oczywiście taka możliwość. Podpięcie kamery, no tak jak wszystkie stacje G M S-a, ta stacja też to ma. Kamera oczywiście może pracować zarówno w S D, jak i w A H D, czyli w tej dużo lepszej rozdzielczości. Też polecam właśnie kamery A H D z G M S-a, które mają sto osiemdziesiąt stopni widoczność. Na boki bardzo ładnie nam to pokazuje przy wjeździe, na przykład tyłem z bramy widzimy już praktycznie wszystko na boki. Tak jak wszystkie stacje G M S-a, ta też ma wybieranie głosowe, to zaprezentuję. Zobaczcie też sami, jak to w miarę fajnie, szybciutko działa. Nawigacja Katowice Kościuszki dwanaście.
Nawigacja do Kościuszki dwanaście. Kieruj się na południe, następnie skręć w prawo.
No widać żadnych opóźnień. No ta stacja jest mega, mega szybka. Możemy tutaj cokolwiek innego uruchomić Google od razu. Co tu jeszcze mamy? Chrome. Pyk, już załadowany. I to są aplikacje, które nie były przeze mnie wcześniej używane. One się ładują w tej chwili od zera. YouTube. Pyk. I wszystko działa. Naprawdę super stacja, polecam. Kolejna sprawa to jest jeszcze też ekran w tej stacji. Jest tutaj Q L E D. Bardzo ładnie to wygląda na komórce, którą teraz nagrywam. Niestety nie będzie widać, jaka to jest jakość tego ekranu, ale wierzcie mi, naprawdę jest super. Także polecam serdecznie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i zapraszam do naszego sklepu oraz do firmy bezpośrednio, żeby zamontować sobie taki sprzęt w samochodzie. Meszyński Serwis Katowice.